Witam Was bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Witamy.
Jeżeli moglibyście od razu na początek się tak pięknie krokiem tanecznym skłonić bliżej mikrofonów, to byśmy o...
Dobrze, już jestem bardzo blisko.
Ewa Szabatin, witam Cię serdecznie.
Cześć.
I Marcin Olszewski, siema.
Cześć.
Miło, że wpadliście mimo wczesnej pory. Jak Wam się wstaje tak rano?
Ciężko.
Ciężko bardzo.
Ale nie mówcie, że jakby nie było również aktorzy, nie muszą czasem wstawać rano.
Czasem się zdarza, ale przyzwyczajeni nie jesteśmy troszkę do innego systemu wstawania i chodzenia też spać, bo chodzimy bardzo późno, i wstajemy troszkę później niż
Pracy.
No rozumiem.
normalni ludzie.
To ja zapraszam oczywiście codziennie 7 dni w tygodniu, to się przyzwyczaicie do wczesnego wstawania. Ewa Szabatin, ośmiokrotna mistrzyni i siedmiokrotna wicemistrzyni, denerwuje się.
A skąd takie masz informacje?
Wikipedia oczywiście. <laughs> W tańcach latynoamerykańskich klasa taneczna S. Co to znaczy, że dobra.
Tak, to ja. Że no,
Że super dobra.
Tak, bardzo modna ostatnio.
taka niezła.
I aktualnie twoim partnerem zawodowym jest Marcin Olszewski. Ty masz klasę?
Tak, no...
Również. Tą samą.
S.
Czyli to jest najlepsza, tak? Bo od razu wytłumaczcie to, bo Polska teraz walczy o klasę.
Najlepsza klasa, tak. A, bo ludzie nie wiedzą, no może nie wiedzą. Startujemy od E-klasy, czyli takiej najniższej klasy, idziemy E, D, C, B, A i S, światowa klasa najwyższa.
Aha. No to czad. I jakby zacząć, jakby to porównać na przykład do karate, to jest jaki pas?
Czarny.
No!
To Marcin może się tak <laughs> wypowiedzieć na ten temat.
Powiedzcie, jak zaczęliście tańczyć? Jak to się wszystko zaczęło? U ciebie to się zaczęło od Patricka Swayze, z tego co słyszałem.
Tak, obejrzałam film Dirty Dancing, już opowiadałam o tym, tak?
O, tak?
Nie wiesz nawet?
Nie, tego nie wiedziałem.
Obejrzałam film Dirty Dancing, miałam 10 lat, pamiętam to. O tytule Wirujący seks. Obejrzałam ten film tak naprawdę 30 razy i powiedziałam mamie, że muszę tańczyć.
I tylko dla tytułu.
No i zapisałam się najpierw na oczywiście mambo, bo tylko to mnie interesowało po tym filmie, a później grupa się rozpadła i dostałam się do grupy tańca towarzyskiego i tak już zostało, no, do dzisiaj.
Marcin, a ty?
A u mnie wiesz co, to było tak, że rodzice mnie zapisali na jakiś kurs tańca, ja się bardzo buntowałem, nie chciałem.
Czyli nie Patrick Swayze tym razem.
No nie, Patrick Swayze jakoś mnie nie wziął.
Ty bardziej sztuki walki, jakieś tam samoloty, coś.
Tak, ja się bardzo lotnictwem interesowałem.
Bo ja przeczytałem na portalu www.plejada.pl, że gdy twoi koledzy grali w piłkę, ty rozciągałeś się przed lustrem.
No tak, no oj, miałem.
<laughs> Miałeś ciężkie życie, co?
Na początku, <laughs> jak byłem mały, to miałem... Nie wszyscy moi koledzy to rozumieli.
Rozumiem. No ale dzisiaj w poranku XXL moimi gośćmi są tancerze z Tańca z Gwiazdami, między innymi Ewa Szabatin i Marcin Olszewski. Spotkaliśmy się po to, żeby porozmawiać o spektaklu, który przygotowaliście wraz z innymi tancerzami. Co to jest?
Nie słyszałeś jeszcze.
Ja słyszałem oczywiście, ale chodzi o to, żebyście wy zaprosili na ten spektakl.
Słuchaj, powstał spektakl Lady Fosse o tytule Lady Fosse.
Taki nasz tytuł.
Który tak naprawdę jest naszym autorskim przedsięwzięciem, dokładnie.
Przedsięwzięciem naszej grupy, nowej grupy, która powstała, z tancerzy, między innymi z Tańca z Gwiazdami, którzy się zrzeszyli w grupę DEP, czyli Dance Event Production.
Dance Event Production.
Nice.
Do zapamiętania dla wszystkich. <laughs>
<laughs> No i między innymi możemy się pochwalić osobami, które tam są, bo jest Rafał Masera, Kamila Kajak, Łukasz Czarnecki, Edyta Herbuś, Tomek Barański i wiele, wielu, wielu innych tancerzy.
No już wielu nie ma za dużo, bo jeszcze my i
Więc, znaczy wielu, no kto jeszcze? A my, no tak, my i Alessia i Mardas, tak?
Alessia Surowa i Michał Mardas, tak.
Alessia Surowy, Michał Mardas. Także myślę, że większość zna te nazwiska, wie, o kim mówimy. Fajnie, że mogliśmy zrobić coś razem, bo do tej pory tak naprawdę rywalizowaliśmy ze sobą na parkiecie, wszędzie, całe życie na turniejach tańca. No i w Tańcu z Gwiazdami również, prawda? Każdy walczy o swoje.
Chcąc, nie chcąc.
Tak. A poza tym nie udało nam się do tej pory i chyba nikomu się nie udało do tej pory stworzyć coś fajnego, ambitnego w takiej grupie z takimi indywidualnościami, z którymi się bardzo ciężko pracuje.
Mhm.
Po prostu coś fajnego
Stworzyliśmy przede wszystkim nową formę, nowy format.
No właśnie, co to jest za przedstawienie? Czy to jest jakaś historia opowiedziana, czy to jest po prostu freestyle taneczny?
Nie, nie jest to do końca freestyle taneczny, tam jest jakby to troszkę poukładane. Jest fabuła, jest to spektakl o kobiecie,
o kobiecie, o wielu odsłonach tej kobiety, czyli alter ego. Tak naprawdę opowiada spektakl o jednej kobiecie i jej 5 alter ego. Czyli wszystkie jesteśmy takie same, dokładnie, wszystkie jesteśmy identyczne, mamy identyczne peruki, identyczne makijaże, stroje.
którymi są wszystkie nasze tancerki.
Tak naprawdę nie wiadomo, kto jest kim. I pokazujemy różne charaktery kobiety, różne cechy charakteru kobiety.
I to można zobaczyć w Teatrze Kapitol w Warszawie.
W Teatrze Kapitol w Warszawie najbliższy spektakl 21 lutego o godzinie, nie pamiętam, chyba 19:30.
Kiedy? Od kiedy? Pogadajmy o Tańcu z Gwiazdami, bo to myślę interesuje wiele osób. Ewa, ile razy brałaś udział w Tańcu z Gwiazdami?
3.
3 razy.
Czwarta, piąta i szósta edycja.
I partnerami twoimi byli wtedy?
Czwarta edycja to był Przemysław Sadowski. Później miałam Rafała Olbrychskiego, a na końcu tańczyłam w szóstej edycji z Mateuszem Damięckim.
Który z nich był najgorszy w tańcu?
<laughs> No, nie będę kłamać, no
Zastanów się teraz dwa razy.
Ewa, bardzo...
Rafał niestety Olbrychski nie radził sobie zbyt dobrze.
A! O, Olbrychski! Wiedziałem! A najlepszy, żeby było porówno?
Wiesz co, trudno jest mi powiedzieć, dlatego że i z Przemkiem, i z Mateuszem bardzo dobrze mi się tańczyło. Nie mogę powiedzieć, że Mateusz, dlatego że Mateusz był ciężki, jeżeli chodzi o charakter i tak, <laughs> ale gruby jest.
Gruby jest rzeczywiście.
Natomiast był bardzo utalentowany, a z Przemkiem mi się bardzo dobrze współpracowało od samego początku. No i też zeszliśmy bardzo daleko, bo do czwartego miejsca.
No właśnie. Marcin, ty lepiej się tańczyło z Rylik czy z Dancewicz?
<laughs> Wiesz co?
Chyba z Agnieszką.
Z Agnieszką Czyli Dancewicz!
Z Agnieszką. <laughs> Agnieszka miała większego ducha walki w sobie.
Aha.
Ale miałeś takie ciężkie chyba dziewczyny, nie? Generalnie.
Ale tak, no wiesz,
Nie było ci łatwo. <laughs> No mówmy szczerze.
nie, nie do końca. No nie było łatwo, chociaż wiesz, no Agnieszka bardzo chciała, bardzo walczyła i bardzo fajnie się rozwijała, ambitnie do tego podeszła, pracowała.
Ambitna była.
No Renata troszkę mniej. Renata troszkę <laughs> mniej.
Renata, może zróbmy tak.
Taki delikatny jesteś.
Renata Dancewicz jest bardzo dobrą aktorką. Pozdrawiamy serdecznie.
Tak.
Jak wspominacie tę przygodę z Tańcem z Gwiazdami? Co wam to dało?
Wiesz co, ja na pewno bardzo dobrze się bawiłam, jeżeli chodzi o... Bo kocham taniec, tak? Wiadomo, że wszyscy kochamy taniec. I tak naprawdę możliwość tworzenia non-stop nowych choreografii bardzo mnie rozwinęło, jeżeli chodzi o choreografię, tak? Bo co tydzień musieliśmy tworzyć nowe choreografie do nowej muzyki, wymyślać. Oczywiście dużo stresu z tym związanego, ale takiego pozytywnego stresu. Poznanie wspaniałych ludzi, których nigdy wcześniej myślę, żebym nie spotkała w swoim życiu, aktorów, piosenkarzy, artystów, prawda?
Mhm.
I obcowanie z nimi to jest niesamowite. Niesamowita przygoda. No i świetna zabawa, bo tak naprawdę już ta niedziela, ten moment występu był cudowny. Światła, muzyka na żywo, gdzie na turniejach tego nie mamy, tak? Bo muzyki na żywo zazwyczaj nie ma i zazwyczaj jest 20 par na parkiecie, więc tak naprawdę nie możesz wszystkiego zaprezentować tak, jakbyś chciała. Tutaj możesz pokazać każdy detal.
A teraz jesteś projektantką mody również, prawda? Sprzedajesz sukienki.
Wiesz co, w tym roku udało mi się z moją przyjaciółką Elą Dąbrowską
Sprzedać.
zaczekaj, nie sprzedać, tylko swoją kolekcję pierwszą stworzyć.
<laughs> Ile sztuk? Aha.
Zawsze to było moim marzeniem, tak obok tańca, gdzieś tam projektowałam swoje stroje taneczne, projektowałam innym tancerkom stroje taneczne, bo mnie prosiły, bo się zawsze podobały moje ciuchy, które nosiłam. I generalnie to było gdzieś tam związane z tańcem, a teraz udało mi się, oczywiście dzięki Tańcu z Gwiazdami, stworzyć coś swojego.
Aha. I co to za kolekcja? Gdzie ją można zobaczyć? Gdzie można kupić te sukienki?
Właśnie otwieramy, podpisałyśmy umowę tydzień temu, otwieramy swoje butik, swoje studio na ulicy Chmielnej 5 w Warszawie, na drugim piętrze, więc zapraszamy.
W Warszawie. Dokładnie. Zapraszamy. Jak sądzę, to nie są zbyt drogie sukienki, także
Nie.
To wiesz co, różnie. Różne plotki chodziły też o cenach sukienek, to nieprawda.
7000.
Od 1000, 1500 zł do 3500 zależy jaka suknia i zależy z czego zrobiona. Jeżeli z jedwabiu naturalnego, to niestety droższa.
Rozumiem. To zapraszamy do sklepu, no i oczywiście zapraszamy też na spektakl, bo to też również się spotkaliśmy, gdybyście mogli przypomnieć, co to za spektakl, gdzie ją można zobaczyć i generalnie zaprosić, ogólnie rzecz biorąc, słuchaczy na ten spektakl.
Zapraszaj, Marcin.
Zapraszam. Spektakl Lady Fossey w Teatrze Kapitol. Najbliższy 21 lutego Około godziny 20, ale to proszę jeszcze sprawdzić.
Proszę sprawdzić tę informację, bo nie jesteśmy pewni. <laughs>
Dobrze, zaraz sprawdzimy.
Zapraszamy, naprawdę fajne widowisko.
Ewa Szabatin, Marcin Olszewski, jutro walentynki. Wy jesteście partnerami, ale zawodowymi głównie, prawda?
Tak.
Tak, ja jestem zaobrączkowany. Pozdrawiam stąd swoją żonę Ewę.
No właśnie, życzenia walentynkowe, bardzo proszę, jesteście w radiu w końcu.
I żona też Ewa. I partnerka Ewa, i żona Ewa.
I żona też Ewa, mam partnerkę Ewę i żonę Ewę.
No nie pomylisz się przynajmniej.
Pozdrawiamy wszystkich w takim razie. Jutro wasz dzień, tych zakochanych i mniej zakochanych również. Bawcie się dobrze.
No nasz też przecież.
No i nasz też, bo jutro pracujemy. <laughs>
Tak.
Dziękuję bardzo, że byliście dzisiaj ze słuchaczami Planety. Ewa Szabatin, Marcin Olszewski. Bardzo miło było wam poznać i powodzenia życzę. Do
Dziękujemy
Dziękujemy i pozdrawiamy.
zobaczenia w teatrze. Pa, pa.
również.